Horyzont wszedł i jeździec w siodle. I uwaga, ruszyły! Dobry start, tam walka o prowadzenie, tam trzy konie chcą prowadzić. Jest Tyrolean Night razem z muzykiem, Brigida, następnie na ostatniej pozycji galopuje Kalin. Na przedostatniej Green Maestro prowadzi muzyk, Horyzont jest na drugiej pozycji, Tyrolean na trzeciej, czwarty Green Maestro i na ostatniej pozycji Kalin. osiemset metrów do celownika, Brigida na czele, na drugiej pozycji Horyzont, trzeci muzyk, czwarty Green Maestro, Tyrolean Night i Kalin. I za chwilę wyjście na końcową prostą. Wyprowadza muzyk, ale Brigida, Brigida, muzyk jest już dalej, prowadzi Horyzont. Horyzont rozpoczyna finish Green Maestro. Horyzont prowadzi, Green Maestro finiszuje, Kalin lekko wyłamuje. Na czele jest Green Maestro i Horyzont. Green Maestro finiszuje Kalin. Green Maestro, Green Maestro, dziadek, proszę Państwa, doskonale finiszuje i jest nadal pierwszy, atakuje go Kalin, ale Green Maestro się nie da, proszę Państwa. Kalin jest na drugiej pozycji, Horyzont na trzeciej, Tyrolean Night, muzyk na ostatniej pozycji, Brigida.